Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. A może powinnam była powiedzieć sul sul? Dzisiaj mamy oczywiście mody do The Sims 4, ale w dość nietypowym wykonaniu, ponieważ jeszcze do tej pory nie nagrywałam Wam nic o makijażu. Były oczy i rzęsy, podejrzewam, że ten odcinek najbardziej kojarzycie z modów, ale nie tylko, bo były również fryzury, były ubrania, a dzisiaj w zasadzie wszystko, co jest związane z twarzą, więc przede wszystkim makijaż, ale jakieś też detale typu brwi, piegi, tego typu sprawy, nawet chyba biżuteria, jeśli dobrze pamiętam. No i słuchajcie, to co jest ważne, to wszystko jest związane z K-popem. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o ten pomysł, w zasadzie przez stronkę The Sims Resource, bo zaczęłam pobierać, słuchajcie, te wszystkie makijażowe rzeczy i tak patrzę, mają całą nową kolekcję K-pop i takie, i w zasadzie ten makijaż pasuje do K-popa i takie, no to robimy. <laughs> Więc mam nadzieję, że wszystko działa, zaraz się okaże. Oczywiście, jak zwykle, do wszystkiego linki w opisie. Zaczynamy. Zaczynamy, słuchajcie, od detali. No i pierwszy detal w pewnym sensie związany z twarzą, ale nie do końca. Jak widzicie, jest to w pewnym sensie taki róż tutaj w okolicy dekoltu. Jak wiemy, niektóre dziewczyny się czerwienią w takich miejscach. No i stwierdziłam, że może być to coś ciekawego, na pewno coś innego. Oprócz tego oczywiście obiecane Wam piegi, z czego jak widzicie, no tutaj słoczy wszystkiego jest zawsze wiele. Dajcie znać, które Wam się najbardziej podobają. Ja nie ukrywam, że jestem zwolenniczką bardziej takich delikatnych, więc coś w tym stylu, coś w tym stylu, to jest bardziej moja liga. No i ostatnia rzecz w detalach skóry, jaką posiadam, to są takie, można powiedzieć, że właśnie bardziej azjatyckie linie pod oczami. Nie wiem, jak Wam to do końca wytłumaczyć, ale jest to uważane za urocze i ogólnie, jeśli o nie chodzi, specjalnie są rysowane, żeby się w pewnym sensie jakby odmłodzić troszeczkę inaczej niż u nas w Europie, gdzie każda dziewczyna stara się no jednak tych linii pozbyć, prawda? No i cóż, przechodzimy, słuchajcie, dalej.
Jeśli chodzi o brwi, pobrałam tylko dwie sztuki, z czego jedne są męskie, drugie kobiece, więc męskie omówimy przy mężczyźnie. Aczkolwiek tak, są to dość takie azjatyckie brwi, a przynajmniej tak mi się kojarzą. Jeśli wy się z tym nie zgadzacie, no to oczywiście możecie tutaj dać znać. Więc pomyślałam, że to będzie taki fajny, fajny dodatek, by zahaczyć o ten temat. No i teraz w zasadzie, zanim wszystkie jakieś akcesorie, tego typu rzeczy, no to skupimy się na właśnie makijażu. Jeśli chodzi o makijaż, jest tego dość sporo, zaczynając nawet od takich rzeczy, gdzie mamy dwukolorowe oczy, z czego każde oko jakby przedstawia inny kolor. Jak widzicie, swatchy jest wiele, są cudne, są śliczne, fajne, ale to, co jest ciekawe, co się nam pojawiło już jakiś czas temu w Simsach, możemy nie tylko sprawić, jak mocno będą widoczne, więc jak ktoś chce coś delikatnego, no to w zasadzie można powiedzieć, że nam taki ala eyeliner wychodzi. Ale też możecie się z tym sami pobawić tutaj, robiąc różne odcienie, nasycenia. Jak widzicie, pola do popisu jest tutaj sporo, można nawet kolorystyką tutaj trochę pokombinować i kto wie, może wynaleziecie jakiś nowy swatch. Kolejny makijaż to bym powiedziała, że już jest taki bardziej właśnie typowy dla gwiazd. Wydaje mi się, że coś takiego widziałam na Blackpink, choć nie ukrywam, jeśli chodzi o te zespoły k-popowe, to w zasadzie kojarzę tylko BTS-ów i Blackpink, więc jak chcecie mi kogoś polecić, no to śmiało piszcie w sekcji komentarzy. Ja osobiście myślę, że nosiłabym to tak nie na fulla fulla, tylko bardziej coś w deseń, tak delikatniej, ale ogólnie trzeba przyznać, że jest fajne, no bo czuć ten azjatycki z tego vibe. Kolejną rzecz, jaką tutaj mamy, jak widzicie, jest to nawet chyba z tej kolekcji k-popowej, o której wspominałam na początku. Bardzo podobny makijaż, ale na zasadzie, że jakby bardziej skupia się tylko na środku oka. Podejrzewam, że to będzie fajne, jeśli będziecie tutaj kombinować i próbować jakieś różne inne rozmiary oczu robić, że to może być, wiecie, takie prostsze, bardziej pasujące niż poprzednia opcja. Ale tak, bardzo podobny vibe, no i nie ukrywam, coś takiego to widziałam nieraz. Jeśli chodzi tutaj o wszelkie rzęsy, to jest z poprzedniego odcinka, o to zahaczać nie będziemy.
Ale jak widzicie, mamy eyeliner. No i jeśli chodzi o ten eyeliner, to nie ukrywam, że bardzo mi się spodobał, bo teraz w sumie na czasie są takie dość nietypowe eyelinery, gdzie coś się troszeczkę wyróżnia, no i to po prostu się wyróżnia, więc stwierdziłam, że czemu nie, wpasuje się w tematykę. Kolejna rzecz, która na pewno się, słuchajcie, wpasuje, no to nie ukrywajmy, takie serduszko to tylko gwiazdy noszą, więc jak najbardziej coś w tym stylu można kombinować tutaj. Podejrzewam, że też w zależności od tego, jak wasz sim ma tutaj oczy zrobione, wszelkie wgłębienie, no to na waszych simach może to wyglądać zupełnie inaczej, ale ogólnie trzeba przyznać, jest to inne, jest to wyjątkowe i jest to fajne. Kolejna rzecz, którą jak widzicie tutaj mamy też z kolekcji KPop, to jest kolejny eyeliner, ale jak widzicie znowu w totalnie, kompletnie innym wydaniu. Jak widzicie, mamy je jednokolorowe, ale również mamy taką troszeczkę inną opcję, gdzie nie mamy tego kącika. Ja osobiście nie ukrywam, za tym kącikiem nie przepadam, u siebie nie jestem w stanie robić, bo automatycznie wszystko łzawi, odbija się i co nie tylko. Więc tak, opcja dla osób zwolenników i niezwolenników tego można tak to nazwać. Kolejną rzecz, którą mamy, to jest, słuchajcie, róż, ale jest to matowy róż. Coś, czego w Simsach za bardzo nie mamy. Jest też w dość nietypowych miejscach, bo na przykład obejmuje nasz nosek, czyli coś, co wcześniej nam nie było okazji testować, sprawdzać, jakby to na Simach wyglądało. No i myślę, że jeśli dajemy go na taką dużą, dużą przezroczystość, to wygląda to naprawdę bardzo naturalnie. Kolejną rzecz, jaką tutaj mamy, to kontur, ale nosa. I to, słuchajcie, mnie totalnie rozwaliło, bo mamy nie tylko, jak widzicie, opcję takiego wykonturowania, ale mamy wręcz opcję jeszcze nałożenia rozświetlacza na ten nosek. No i uważam, że to jest mega, giga realistyczne. No i jak widzicie, tych opcji jest tutaj tak naprawdę wiele. Ja pewnie bym nosiła po prostu na simach którąś z najjaśniejszych opcji, bym wręcz jeszcze zmniejszyła przezroczystość, bo w ten sposób, zobaczcie, takie nie ma, jest, no bomba. Jak dla mnie bomba. Myślę, że teraz każdy <laughs> sim będzie ze mną, u mnie po prostu to nosił, będzie musiał przez to przechodzić. No i cóż, kolejne rzeczy. Usta. Oczywiście, że musiałam pobrać.
To, czego mi w Simsach brakuje najbardziej, to właśnie takie pomalowane, ale pod naturalne kolorki, ewentualnie takie bardziej nude kolorki. To jest to, czego mi okropnie, okropnie brakuje, a właśnie w tym modzie znajdujemy dosłownie to wszystko. Mało tego, usta mają ciekawy tutaj cień, no i błyszczą się bardzo ślicznie. Myślę, że to jest super, mega naturalna opcja dla takich osób, które nie lubią w jakiś tam bardziej konkretny sposób malować simów, chcą, żeby były bardziej naturalne. No to to jest to. Nawet tutaj, słuchajcie, takie niepomalowane, pomalowane, a już różnica. Kolejne usta są już tutaj w ogóle, słuchajcie, obrysowane, jak widzicie. Także taka opcja dla osób, które stwierdziły, no, ta simka mogłaby mieć większe usta. Jak widzicie, jeśli chodzi o kolorki, błysk, to już wszystko zupełnie inaczej wygląda. Myślę, że może to mieć swoich zwolenników, jak i przeciwników, jeśli chodzi o to, jak ten mod wygląda. Może to też kwestia tej simki, gdyby te usta były inne, to może by to jakoś inaczej wyglądało. Choć ja nie ukrywam, nie wiem, czy to jest mój styl. Dajcie znać, co wy sądzicie. Mi to daje taki, można powiedzieć, że à la Bratz vibe. <laughs> Ktoś oglądał w ogóle to tutaj z publiczności? Dajcie znać. No i ostatnia to, słuchajcie, jest z K-popu, już konkretna tutaj pomadka. Jak widzicie, ona super, mega ma intensywne kolory, wręcz takie, które właśnie w Azji są popularne. No i to, co jest ciekawe, to ma nie tylko z intensywnymi kolorami na takim wysokim, wysokim połysku, jak widzicie, ale też każdy swatch ma dodatkowo gwiazdki, gdybyście chcieli coś takiego innego, wyróżniającego się. I jeśli chodzi o te mody, to w zasadzie z makijażu już chyba wszystko, chyba że coś będzie jeszcze w dodatkach, a ja nie pamiętam. Więc potraktujmy tutaj troszeczkę lepiej tą simkę, umalujmy ją ładnie i przejdziemy do kolejnych dodatków. Fryzur pobrałam mało, bo jest to coś, co bym zrobiła na większą skalę, gdybyście chcieli z tego odcinek. Ale jak widzicie, mamy taką typową tutaj fryzurkę, gdzie włosy są długie, ale są w jakiś tam sposób wyróżnione, na przykład tutaj jaśniejszym kolorkiem. I tak naprawdę tego swatchu jest bardzo wiele.
Ja Wam pokazuję tylko parę randomowych, można powiedzieć, gdzie macie taką bardziej naturalną fryzurę, można powiedzieć, oraz gdzie macie też różne tutaj kolorki. Druga fryzurka, którą tutaj mamy, to już jest taki kucyk, gdzie jak widzicie słoczy też jest bardzo wiele, z czego mnóstwo, mnóstwo naturalnych kolorków i to mi się bardzo podoba, że tak naprawdę każdy odcień jesteście w stanie tutaj znaleźć. Też nie ukrywam, że z taką anime dziewczynką wręcz bardzo mi się fryzura kojarzy, zwłaszcza jeśli chodzi o grzywkę, więc myślę, że może waszej rozgrywce właśnie taki klimat bardziej nadać. No i ostatnia fryzura teoretycznie jest dla mężczyzn, ale praktycznie myślę, że możecie ją podciągnąć tak naprawdę pod obie płci. I jak widzicie, ma dość ciekawe słocze, bo ma nietypowe kolory, ma nawet wiele kolorów naraz, w zależności od tego, co wybierzecie. No i tak, skoro już simkę mamy tutaj prawie gotową, to założymy jej jedyny ciuszek, jaki pobrałam i mam nadzieję, że działa tak. Jest to, słuchajcie, z BTS-ów ciuszek. Także ona już tutaj nie będzie samotna, nie będzie naga nam, <laughs> a możemy omawiać akcesoria. No i jeśli chodzi o akcesoria, już pokazuję Wam, jak to wygląda. Mamy przede wszystkim pełno kolczyków i jeśli chodzi o kolczyki, to temu przyjrzymy się bardziej na mężczyznach. Wydaje mi się, że będzie to łatwiejsze ze względu na włosy. Ale oprócz tego mamy coś, co jest po prostu cudne i chciałam zobaczyć, jak wygląda też właśnie z długimi włosami. I jest to, słuchajcie, jak widzicie, mikrofon. Mikrofon, więc jeśli chcecie robić swoją taką idolkę, no to myślę, że jest to coś bardzo ciekawego. Widziałam nawet moda, że jest mod, że możecie właśnie stać się k-popową gwiazdą i nie ukrywam, że bardzo chcę go przetestować, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, no to sekcja komentarzy, koniecznie, koniecznie, żebym wiedziała, co jest Waszym priorytetem: fryzury czy modzik k-popowy. Jestem bardzo ciekawa. I tak, wydaje mi się, że to wszystko. Jest szansa, że coś przegapiłam, ale raczej wątpię. Na wszelki wypadek jednak nakrycia głowy jeszcze sprawdźmy. No nie, w zasadzie tylko drugi mikrofon, ale widzicie, już bym coś przegapiła. Więc tak, jeśli chodzi o mikrofony, mam dwa rodzaje. Dajcie znać, który uważacie, że jest lepszy. Mi się wydaje, że ten wygląda bardziej profesjonalnie, ale ten z kolei jest zbyt blisko jakby ust, także Nie wiem, chyba zwolenniczką jestem poprzedniego. No i jeśli chodzi tutaj o mężczyznę, tak jak mówiłam, modów niestety niezbyt wiele, ale zawsze coś, więc zaczynamy od brwi. Jeśli chodzi o brwi, no to te zdecydowanie bardziej męskie, prawda, od tych poprzednich. No i również dość spora ilość swatchy, ale bardziej naturalne kolorki bym powiedziała. Nic wyszukanego, więc jakbyście chcieli mieć niebieskie włosy, no to problem będzie dopasować, jeśli Wam na tym zależy. Ale tak, teraz możecie poprawnie zobaczyć właśnie tą fryzurę na mężczyźnie, więc dajcie znać, co sądzicie, czy Wam się podoba, czy nie bardzo. Ja osobiście nie ukrywam, jestem zwolenniczką tego typu fryzur, zwłaszcza jeśli można poczochrać. <laughs> No i cóż. Jeśli chodzi o zarost, pobrałam tylko jeden, jakoś tak randomowo na niego wpadłam, ale mi się spodobał, więc pomyślałam, że to też będzie właśnie fajny dodatek, tym bardziej, że ma te same swatche co brwi. Wydaje mi się, że tutaj koło szyi troszeczkę nie do końca dobrze jest zakończony ten zarost. Nie wiem, czy jest to coś, co by Wam przeszkadzało, no ale na pewno jest to fajna opcja, jeśli chodzi o mody, no bo nie porównujmy tego z tym, prawda? Mikrofon ponownie widzimy i teraz w zasadzie widać go więcej. Jak widzicie, mamy wręcz taki kabelek jeszcze i w drugim uchu, że słyszymy siebie. Ciekawe, ciekawe. Ta opcja jakoś tak teraz coraz bardziej realistyczna się wydaje. No ale mamy tego znacznie więcej, więc przede wszystkim biżuteria, bo to jest coś, co pominęliśmy. Jak widzicie, biżuteria mocno inspirowana BTS, nie ukrywajmy. I tak naprawdę większość rzeczy będzie Wam się z nimi kojarzyła, z tej biżuterii, bo w zasadzie twórca sam nie ukrywał, że to jest właśnie inspirowane tym zespołem. Także jak widzicie, opcje są różne w zależności od tego, jakie tam chcecie sobie ucho, co Wam się bardziej podoba, co chcecie wyróżnić, pewnie też ze względu na różne fryzury, ale koniec końców trzeba przyznać, że jest bardzo ładnie zrobione, dokładnie, nic się nie buguje, więc jak najbardziej jestem na tak. No i oczywiście sprawdzamy też drugi mikrofon. Jak widzicie, też ma jakiś kabelek, którego wcześniej nie zauważyłam, ale chyba właśnie jestem zwolenniczką tego mikrofonu ze względu na to, że on jest no troszeczkę bardziej tak z boku, nie że całe usta nam zasłania. I w zasadzie to by było wszystko, także mam nadzieję, że te 30 modów Wam się podobało. Dajcie znać, które są Wasze ulubione, no i co chcecie zobaczyć kolejne fryzury, czy może K-pop Idol. Dajcie znać, no i cóż. Kochani, prawie zapomniałam o pewnych gadżetach. Mamy coś takiego jak maska, tylko niestety nam się buguje z mikrofonem. I jeśli chodzi o maskę, nie wiem czemu wylądowała ona <laughs> tutaj właśnie w dodatkach zamiast przy twarzy. Ogólnie masek jest dość sporo do wyboru i tak w zasadzie niektóre nawet mają napisy, niektóre mają nawet wzory, więc tym, czym się tutaj bardziej interesujecie, to możecie sobie wybrać. Jak widzicie, mamy nawet Blackpink, mamy Ace, więc podejrzewam, że to jest kolejna jakaś grupa. Ogólnie polecajcie mi, kogo tam słuchacie, bo jak widzicie, aż tak zorientowana niestety nie jestem. Mamy też inne maski, też w tym stylu, tylko że jakby te same swatche, tylko że zrzucone, jak widzicie, trochę z ust, żeby można było zobaczyć, kto to jest. Więc myślę, że to może Wam w gameplayu fajnie wyjść, czy w kwestii jakiegoś tam realizmu, że jakąś mamy chorobę czy coś, czy na przykład takiego ukrywania się. Nikt nie może wiedzieć, że ja to ja. <laughs> Mamy to, na co czekałam mega giga, ale widzę, że nie działa i to jest smutne, czyli mikrofon. Słuchajcie, nie wiem czemu ten mikrofon i jej nie działa. Być może to jest kwestia jakiejś tam pozy specjalnej do zdjęcia.
Zepin Dornabe. Wexa.
No ale niestety na niej to nie działa.
Ornanu.
Sprawdźmy, czy na nim działa. Może jakimś cudem tylko nam... Nie, po prostu nie działa. Także szkoda. Szkoda, ale no słuchajcie, życie. Jak ktoś potrafi tego moda naprawić, to zróbcie to koniecznie, no bo myślałam, że będzie to świetny, świetny mod. A wyszło, jak wyszło. No i tak, to już tym razem wszystko. I tak, to by było na tyle, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to kliknij ten przycisk subskrybuj, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych nowych odcinków i powiadomień. I cóż, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Pa, pa!